Ej, co? Ej, no co chcesz? No i co teraz cicho siedzisz? Po co ludzi zaczepiasz? Masz jakiś problem, kurde, ten chcesz na solo. Co z typem w piwnicy? Siedzi tam, gdzie zawsze. Zaraz.
Drogi cyborgu, po 10 latach siedzenia w twojej piwnicy postanowiłem uciec i zacząć życie na nowo. Pozdrawiam, typ z piwnicy.
Tylko nie mój dochód pasywny. Muszę go znaleźć. Dobrze, że mu umieściłam chipa w ciele, kiedy spał w nocy.
Nareszcie wolność.
Wracaj do piwnicy, frajerze. To uczucie, kiedy jutro operacja kolana. Daję ci 1000 złotych, na co to wydajesz? Sante Flips chrupki kukurydziane 50 gram bez dodatków. Czekaj, zostało mi 998 zł 74 grosze. Drugą paczkę Sante Flips chrupki kukurydziane 50 gram bez dodatków. Trzecią paczkę Sante. Czy odkurzacz dalej żyje? Przykro mi to mówić, użytkowniku Lomoneczek, ale gotują cię w komentarzach. Azor to jest Azor. Odkurzacz ma imię. On ma na imię Azor. Zakład psychiatryczny po ciebie idzie. Pytanie do Azora.
El cyborg te está alimentado y de ser así que.
Ella me da de comer grava y dice que son copos de maíz.
Nie wiem, o czym on gada, ale pewnie same dobre rzeczy. Co sądzisz o Skodzie Octavii 1? Synu, dlaczego zamieniłeś Pana Jezusa na Skodę Octavię? Jakie posiadasz poglądy polityczne? Moje poglądy polityczne są takie, że powinniśmy jako społeczeństwo zabierać wszystkie pieniądze biednym i dawać je mi. Namalujesz mnie? Okej. Chwila, moment. Jezu, szkieletor. Ile razy mam powtarzać, że macie nie pokazywać mi żadnych szkieletów, bo się boję. Ile masz poziomu uary? Nir. Czy dostałaś coś od Mikołaja pod choinkę? Mikołaj nie przyniósł mi żadnego prezentu, odkąd aresztowano go 20 grudnia 2022 roku. Czy Azor zabił jakichś ludzi? Ej Azor, zabiłeś jakichś ludzi?
Lo haré en un segundo.
Czy Azor lubi masło?
Butter dog, the dog with the butter, butter dog. I got the butter on him. The dog with the butter.
Czy zjesz hot chip? Okej widzowie, pora na wielki test smaku hot chip challenge. Podobno można od tego umrzeć. Tym bardziej chcę spróbować.
Proszę nie jedz mnie, mam rodzinę.
Wiem o tym.
Co?
Czy dalej masz próżnię? Tak we łbie. Czy trzeba patrzeć przez ulicę, jak się przechodzi? Moim zdaniem bez sensu. Zgadzam się z tobą. Co więcej, uważam, że mam prawo chodzić po środku ulicy, jak mi się tylko podoba. Jak uważacie, że sprawiam tym niebezpieczeństwo, to sobie jeździcie po chodniku. Cyborg, mieszkam na ulicy Skowronkowej 32. Dziękuję ci za tę informację. Idę znaleźć twój dom. Panie władzo, nie jestem stalkerem, nie moja wina, że ktoś zdoksował swój adres. Ile wytrzymasz na elektrycznym krześle?
About a boring chair.
That could be an electric chair.
Chodzisz spać, jak rybka mini mini idzie. Nie da się iść spać, kiedy rybka mini mini śpi. Za bardzo się jej boję. Czy piernik powołany do życia nadal żyje? Już do niego dzwonię. Ej piernik.
I co teraz dopiero się odzywasz po 3 latach? Nie płacisz nawet alimentów.
Słuchaj, przykro mi, nie wiedziałam, że powołując cię niechcący do życia automatycznie staje się twoim pełnoprawnym opiekunem.
I dlatego wywaliłaś mnie z domu 5 sekund później?
Słuchaj piernik, to był tylko taki żart. I tak nie będę płacić alimentów. Ile masz dni na Duolingo? 1600. Jak dobiję 2000, to Duo pozwoli mi zobaczyć moją rodzinę. Jak Azor wygląda z przodu? Ej Azor, odwróć się przodem do kamery. Jezu Azor, gdzie jesteś? Co byś zrobiła, gdybyś poszła w nocy do łazienki, a tam byłby struś? Dobre pytanie. Ej, co jeśli mikrofalówki żyją? Dobre pytanie. Czy pokażesz twarz? Wiesz co? Odpowiem ci na to pytanie. A więc Holy shit the rock, co ty tutaj robisz?
No widzicie, nie mogę już odpowiedzieć na to pytanie. Więc ten. Jesteś adoptowana.